Chcielibyśmy zauważyć fakt, że coś się w naszym mieście zmienia i to zmienia się widocznie na lepsze, widocznie now-, nowości naukowe przebijają codzienność i przebijają taką szarą rzeczywistość. Chcielibyśmy zauważyć, że otoczenie trawników, miejsc zielonych w naszym mieście, mimo wielu zabiegów zieleni miejskiej zmniejszających liczbę drzewostanów, jednak jest coraz szersza, coraz większa przez brak koszenia traw i innych chwastów, które ros-, rosną w naszym mieście. Zauważamy ten fakt, ponieważ Zarząd Zieleni Miejskiej ostatnio zajmuje się promocją choćby strzyżenia owiec, a nie, nie zajmuje się tym, czym powinien się zajmować. Chcielibyśmy przez Państwa udział też zapytać, czy są nowe jakieś nowinki naukowe, które mówią o tym, że jakąś wartość fotosyntezy ma mlecz, który pozostaje na naszych trawnikach, jest nieod-, nieodzownym punktem środowiska. A tak już zupełnie na poważnie chcielibyśmy zapytać, gdzie jest gospodarz tego miasta, bo gospodarz tego miasta powinien dbać o jego wizerunek, a ten wizerunek jest dość mocno nadszarpnięty, szczególnie nieudolnością służb, które zajmują się choćby czyszczeniem, sprzątaniem tego, tego co, co, co powinno być i skoszone, i, i posprzątane.
No nie trudno jest zauważyć, że nawet przy głównych ulicach wjazdowych do naszego miasta i tych pełniących rolę główną w aglomeracji, mlecze, łubien i babka lekarska zaczynają naprawdę przypominać drzewa. Wczoraj jeszcze przy przejściu dla pieszych tutaj na, przy Alei Kościuszki jest półtora metrowej wysokości roślina. Po prostu nikt nie kosi trawników, one są utrzymane w sposób koszmarny, chaotyczne, jakieś pojedyncze miejsca, w których czasami są przeprowadzone prace, prowadzone są również byle jak, bo później zalegają worki z trawą, o czym już jednak, o czym już jedno z mediów donosiło i wówczas była krótkotrwała interwencja. Dlatego składamy dzisiaj interpelację do pani prezydent, kto jest odpowiedzialny za, znaczy pani prezydent jest odpowiedzialna, ale kto ze służb podległych pani prezydent jest odpowiedzialny za stan zieleni przy ulicznej w naszym mieście, jaki jest harmonogram i jakie są obowiązki służb za to odpowiedzialnych, kto to kontroluje, jakie zostały wyciągnięte konsekwencje. Bo wyśmiewając trochę wzrost powierzchni czynnej, zielonej powierzchni czynnej w naszym mieście i, i produkcję tlenu, to tak naprawdę chciałem zwrócić uwagę, że nawet tam, gdzie w tych nielicznych miejscach, gdzie miasto teoretycznie o tę zieleń zadbało, jak przy rondzie Biłyka, gdzie były nasadzenia z kwiatów i jakichś mniejszych roślin ozdobnych, to one zniknęły w półmetrowych chaszczach. I no, w takim apelu do pani prezydent by tematem się zajęła, bo służby, bo służby sobie z tym nie radzą, nie, nie, firmy, które są za to odpowiedzialne, swoich obowiązków nie, nie wykonują najwyraźniej i nikt się tym tematem nie zajmuje.